Jeżeli chodzi o kulinaria, ja przygotuję dla Państwa y, leguminę. Właściwie zrobię dwie leguminy, jedną owocową, drugą na bazie mleka. Y, dojrzałe gospodynie albo panie, które są, y, odnajdują się w kuchni, tak to nazwę, bardzo szybko się zorientują, o co chodzi z tą leguminą. Ja na sam koniec y, wyjaśnię jakby ideę te, te, tych potraw, które y, przygotuję. Ale pytanie do Państwa. Waszym zdaniem, co to jest legumina? Kto wie? Dobra, kisiel, budyń, galaretka, kaszka, nie znam. Dobra, proszę Państwa, nie ma definicji, nie ma takiej encyklopedycznej definicji leguminy. Studiując przedwojenne książki kucharskie, ja, ja sam jakby stworzyłem taką definicję. Legumina to jest potrawa na słodko, która, do której użyta jest mąka, bądź też do scalania której użyta jest mąka. I tak na przykład naleśniki bądź jakieś tam placuszki, racuszki z dżemem czy z serem podane na słodko są leguminą. Ale już, ale już yy, naleśnik z nadzieniem mięsnym, czyli krokiet, już nie jest leguminą. Dyskusyjna jest, yy, dyskusyjna jest kwestia ciaste, ciast, dlatego że ciasta generalnie wpisują się w definicję leguminy, ale wszystkie książki kucharskie ciasta traktują oddzielnie. Niemniej jednak, według mnie legumina, jeżeli jakąkolwiek potrawę robimy z mąką, zagęszczamy ją mąką, należałoby ją traktować jako leguminę. Czyli musy i galaretki leguminą nie są. Dlatego, czy też kremy, jeżeli ktoś z Państwa był yy, przy Frankówce, mówiłem o przedwojennych deserach, takich, które już stąd wypadły z, z naszego użytku. Yy, były kremy, czyli kremy to, były, to było coś w rodzaju musu obecnego i nie była to legumina.